Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który uprawia. Każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owoców, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Wytrwajcie we mnie, a ja będę trwał w was. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, o ile nie trwa w innym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto we mnie nie trwa, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. I zbiera się ją i wrzuca do ognia i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, poproście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej. Tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była, aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Tutaj na początku jest ten taki bardzo nośny obraz winnego krzewu i latorośli. Rzeczywiście tak jest, no chyba z wszystkimi zresztą drzewami, a potem się wszczepia gałęzie. No i odpowiednio można na przykład też jabłonie szczepić, no i tam ona przynosi owoc taki, jaka jest ta wszczepiona gałąź. Nie? W ten sposób można jakoś profilować gatunek jabłka, który będzie zbierany. Natomiast Oczywiście w innej latorośli jest tak, że jeżeli coś nie przynosi owocu, jest obcinane, jest to taki dziki pęd, który się potem odcina, wysycha i się spala. Dla tych, którzy mają winnicę, no najważniejsze jest to wszystko, co daje owoc. I im więcej tego owocu, tym lepiej. Nie? I teraz <clears throat> nie ma możliwości, abyśmy sami z siebie ten owoc dobry przynosili. Jest to możliwe tylko wtedy, kiedy jesteśmy w niego włączeni. To jest ten obraz i przy czym tutaj widać, że to wszczepienie w Chrystusa, ono musi być konsekwentne, to z jednej strony, a po drugie respektować te wszystkie prawa, zasady, które są. I to tak, jak Bóg je ustanowił, a nie realizowanie siebie według swoich własnych pomysłów. Tylko wtedy, kiedy rzeczywiście czerpiemy soki z Chrystusa, tylko wtedy mamy taką postawę jak On, powinna taka postawa być. Tutaj jest trwanie w miłości mojej. Tam jest takie słowo greckie, o ile pamiętam, to jest meno. Meno. I ono oznacza, my to tłumaczymy właśnie jako trwanie, tutaj jeszcze w tym starym tłumaczeniu wytrwajcie, znaczy trzymajcie się mocno i tak to takie zrozumienie polskie. Natomiast to meno oznacza przebywanie także, zamieszkanie, jakby wejście pod osłonę wspólnoty takiej. W każdym razie to jest taki czas, takie określenie, w którym chodzi o byciu blisko i czerpaniu tego owocu z Chrystusa. I teraz proszę zobaczyć, że no już samo wszczepienie to nie jest tak, że człowiek się sam wszczepi, to jednak też Chrystus jako ten winny krzew musi zaakceptować tą szczepionkę, nie? I teraz na czym polega to czerpanie, nie? To jest moje przykazanie, byście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. To jest przykazanie. A tu wcześniej, chyba w 13 rozdziale jest mowa o tym, że na tym polega miłość do Niego, że będziemy wypełniać Jego przykazania. Taka jest istota miłości do Chrystusa. A tym przykazaniem jest przykazanie miłości.
Tak on. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. No to Pan Jezus oczywiście przygotowuje już uczniów na tą swoją ofiarę. Ofiara na krzyżu, ta śmierć na krzyżu jest właśnie takim znakiem miłości do końca, znakiem jednoznacznym. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. No, to przykazanie miłości. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Kochani, <clears throat> tutaj jest tak. Zmiana zupełnie, powiedziałbym, relacji. Bo Pan Jezus jednocześnie ze swoim przyjściem i z tym, czego dokonał, dokonuje się zmiana relacji. My ciągle jesteśmy przyzwyczajeni do, i to jest cały czas często podkreślane przez wielu księży, że człowiek przed Panem Bogiem jest prochem, niczym, Bóg jest Panem, Bogiem Wszechświata, a my jesteśmy takie małe robaczki, które tam przed Nim padają i oddają pokłon, uwielbiają i tyle. I przez to uwielbienie uzyskują zbawienie. Natomiast Pan Jezus zmienia ten rodzaj relacji. Nam mówi, jeżeli się modlicie, mówcie Ojcze, nie Boże Wszechświata, Panie Wszechmocny i tak dalej, tylko mówi Ojcze. Jest to bardzo familiarne odniesienie do Boga. Tutaj właśnie w tym zdaniu też podkreśla, że my uzyskujemy dostęp do Jego zamysłu miłości. I poprzez to ta nasza relacja nie jest relacją niewolnika do Pana, tylko on nas zaprasza do współdziałania. Niewolnik ma po prostu wykonać pewne zadanie, ma taki obowiązek i jego interesuje tylko właśnie odkąd dokąd ma wypełnić to przykazanie, w jakim wymiarze. I tyle, wypełnia i zrobił swoje. Natomiast przyjaciel, który zna zamysł, rozpoznaje sytuację, jeżeli widzi, że lepiej będzie zrobić to inaczej, no to robi tak, jak jest lepiej po prostu. Sługa nie ma dyskusji w ogóle żadnej, ma to zrobić, co mu Pan kazał i tyle. Natomiast przyjaciel często potem jakby dyskusję z tym Bogiem ustala. Przyjaciel wnika, jest bliski, jest uczestnikiem dzieła. Włącza się w to dzieło. Jest zaangażowany, przyjmuje tą misję za swoją. To jest co innego niż taki wyrobnik, który tylko chce zapłaty, uzyskać zapłatę.
Albo pochwałę. Tak ten faryzeusz w świątyni. I tutaj pada to zdanie. Nie wyście mnie wybrali, a ja was wybrałem, przeznaczyłem was na to, abyście szli owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. To jest, trzeba powiedzieć w ten sposób. To jest sytuacja trochę inna niż normalnie wtedy była. Bo jeżeli chodzi o Żydów, inne grupy, jeżeli był jakiś taki nauczyciel, jakiś arcykapłan czy ktoś, oni przychodzili do tych rabinów i wybierali. Paweł przyjechał do Jerozolimy i poszedł do Gamaliela, bo miał dobrą sławę. No i poszedł do niego, wybrał go. Potem na pustyni, jak mnisi przychodzili, no to uczeń przychodził, mówi: Abba, powiedz mi słowo. Wybierał sobie tego mnicha na swojego ojca. Nie? Natomiast Pan Jezus inaczej, On wybiera. Nie? Chodź za mną. Nie? No i idzie Mateusz, czy kto tam, czy Piotr, Andrzej, Jakub, Jan. Nie? On ich wybiera i oni idą za nim, On wybiera. Ale jednocześnie ten wybór idzie dalej niż to, co jest w normalnej relacji między mistrzem i uczniem. Pan Jezus ostatecznie ich potem prowadzi do takiej samodzielności, odpowiedzialnego głoszenia Ewangelii. On odchodzi, natomiast my z tą misją pozostajemy. Abyście owoc przynosili, aby owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. W imię moje tutaj oznacza imię Jezus, Jeszua, czy Jehoszua, oznacza Jahwe zbawia. I to jest misja Jezusa. Nie przyszedłem po to, aby tam przeprowadzić sąd, ale aby zbawić. Po to przyszedł, żeby zbawić, a nie sądzić, nie potępiać i tak dalej, tylko zbawić. I teraz tam apostołowie umierali, potem został, tak jak dzisiaj wspomniałem, Tymoteusz, Tytus, oni, potem po nich następni i tak dalej. I się angażują w to dzieło cały czas, żeby ono trwało, ale angażują się w sposób twórczy. Nie tylko, nie możemy być wyrobnikami, bo jesteśmy przyjaciółmi, a nie w tym wypadku chodzi o przynoszenie owocu w postaci głoszenia Ewangelii, nawracanie wielu ludzi. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Wraca do tego zasadniczego momentu. W 17 rozdziale potem jest powiedziane, Pan Jezus modli się, aby byli jedno, jak Ty we mnie, a ja w Tobie, aby oni i w nas stanowili jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. To jest najważniejszym takim orędziem jest właśnie świadectwo. I na tej podstawie dopiero tego świadectwa to może kogoś zachwycić, zainteresować. I stąd to wybór Pana Jezusa, tych, którzy... To jest tak trochę jak w regule, przychodzi ktoś do klasztoru, czy prawdziwie szuka Boga. Czy ma ten właściwy dynamizm rozwojowy, to właściwe ukierunkowanie. Bo tak jak ten bogaty młodzieniec przybył, też wydawałoby się, że chce zbawienia i to jest tak ważne, że wszystko inne się nie liczy. Okazuje się jednak, że się liczy. Nie? Tutaj jest jeszcze jedna rzecz, taka może dopowiem. Pamiętajcie, że człowiek jest ze swojej istoty odpowiedzią. Wiara jest odpowiedzią, modlitwa jest odpowiedzią. Ale żeby była odpowiedzią, pierwsze trzeba usłyszeć wezwanie, to słowo usłyszeć. To zawsze tak jest. To nie jest tak, że tego to się wymyśli. Ono jest odpowiedzią. Dopiero jako odpowiedź może być autentyczna. I stąd też wezwanie Pana Jezusa: ja was wybrałem, ja was powołałem, można by powiedzieć inaczej. I dopiero wtedy, kiedy my odpowiadamy na to wezwanie, dopiero wtedy nawiązuje się właściwa relacja.